Yo, siemanko widzowie, witam was w dzisiejszym odcinku na moim kanale. Jesteśmy dzisiaj znowu w Adopt Me, ale dzisiaj się trafi coś tam niezwykłego. Jak widzicie, ze mną jest Fajnue i możecie ją kojarzyć z kanału Mendiego, jeżeli w ogóle oglądacie. A link będzie w opisie do Mendiego, więc na pewno kojarzycie. Ale właśnie dzisiaj to wydarzy coś ciekawego. A więc w ogóle Fajnue mnie zaprosiła do wbicia na serwer, więc szykują coś dla mnie. Prawdopodobnie, jeszcze nic nie wiem, więc nie wiem. Zobaczymy, co tu się wydarzy, a więc dobra. Fajnue, co tutaj się dzieje? Czekajcie. Dobra, ogólnie spytałem, co się wydarzy w tym odcinku, bo jeszcze sam nie wiem, na co się szykuje dokładnie. A więc spytałem po prostu Fajnue tutaj, o co tutaj chodzi mniej więcej. A wy widzowie, przed zaczęciem tego odcinka subskrybujcie, łapkujcie, oj, oj, dużo, dużo. No to widzowie, zobaczymy, zobaczymy. Ja tutaj czekam z niecierpliwością, ale nie wiem, sam nie wiem, co się może tu wydarzyć. Fajnue sent you trade request. Okej. Okay. Dostaliśmy trade od Fajnue. Dostaliśmy tutaj jakieś... Ej, to są OG rzeczy. Co jest? Neon... Ej, dobra. Ale od kogo to jest? To jest od ciebie, Fajnue? Spytam jej, czy to jest od niej, więc zobaczymy tutaj. Ale patrzcie, co tu się dzieje. Ile ja tych rzeczy dostaję właśnie w tym momencie. Tylko ciekawe, zobaczymy, czy w ogóle będziemy coś za to dać, nie? Bo jeżeli mam coś za to dać, no to tak nie wiem, czy będę mi starczy w ogóle rzeczy, bo ja mam takie... W sumie parę rzeczy tutaj mam, ale nie wiem, nie wiem. Widzowie, no mamy tutaj parę rzeczy, no takich grubych, powiem, że tak szczerze. No mamy tutaj sporo rzeczy i to są OG rzeczy w większości. I ona co chwilę ich dodaje, nawet potki dostajemy. Ej widzowie, w tym momencie musicie grubo subskrybować kanał i lajkować, bo to, co się tu właśnie dzieje, to jest jedna z większych i od szefa. O kurde widzowie. Dziękuję, dziękuję naprawdę. Jeżeli wy chcecie też taki tutaj więcej takich rzeczy dostawać, też piszcie w komentarzach niki, ja wam będę rozsyłał parę rzeczy. Bo jak widzicie, tutaj gruby trade został właśnie zrobiony. Ja dziękuję tej Fajnue i Mendiemu właśnie. No bo dzięki tobie mam te też rzeczy. Bardzo dziękuję. Okej. Confirm i patrzcie, mamy wszystko już u siebie. Dobra, a więc zobaczymy tutaj teraz, jak to wygląda w naszym ekwipunku obecnie. Dobra, mamy, petów nam się zwiększył, jajek nam się zwiększyło. Mamy tutaj o wiele więcej jajeczek, peciszków. No widzowie, grubo, grubo, powiem wam, że grubo. Petów mamy teraz tyle i to legendarnych, co jest? W ogóle zobaczmy jedną rzecz, poczekajcie. Tutaj coś muszę sprawdzić.
A poczekajcie, spytamy się to fajne. Szef jest na surf? Zobaczymy. Jo, to się świeci, ej, dokładnie. Tutaj fajne peciszki się świecą, ja to mam... Już nie. No szkoda, widzowie, nie zobaczyliście tutaj szefa, ale chodzi o Mendiego, więc dziękuję wam bardzo za tego tradzika Fajnue i Mendi, bo przede wszystkim Mendi właśnie tutaj i Fajnue, bo bez Fajnue bym nic w tym momencie też nie zdobył. A więc dziękuję wam bardzo. Ej, ładne, no. Ja ci pokażę, mam jeszcze Frost Fury, poczekaj. Takiego mojego peciszka, którego kupiłem akurat, ale nie mówiłem to chyba w ostatnim odcinku. Ja mam takiego tutaj Frost Fury. I mam jeszcze takiego. O, Mozaik, nie wiem, jak on się nazywał w sumie. Rainbow Dragon właśnie. On był z tego eventu. On na tym jeździ? Nie, nie, nie. Ja na przykład na Frost Fury mogę latać. Patrzcie na to, gdzie to jest Frost Fury, ominąłem? Tak, na Frost Fury mogę latać, jeździć. Gej. Widzowie, nie patrzcie, nie musicie jego komentować w sumie. Ja też mogę latać. Okej, może wyjdziemy sobie na zewnątrz. Exit home. I zobaczymy po prostu tutaj trochę na zewnątrz, jak to wszystko wygląda, bo tak w domu siedzimy. Ja domu też za ładnego nie mam, jak widzieliście w sumie. Nie umiem budować domków. Jeżeli ktoś umie z was budować domki, to odezwijcie się w komentarzu i coś zbudujemy. Ja wam też zapłacę czy coś, nie wiem. Zobaczymy, ugadamy się jakoś. Discord macie w opisie, więc coś możecie pisać. Fajnue, gdzie jesteś? Chodź tutaj. Fajnue, gdzie jesteś? W domku? Chyba w domu jeszcze siedzi, tak? A nie, gdzie jest Fajnue? O, tutaj jest Fajnue, dobra. Nie widziałem jej. Dobra, lecimy, widzowie. Lecimy w tym momencie, nie fit, tylko right, albo nie, dobra, right. Albo nie, damy jeszcze fly. O kurczę, to jakiś, nie wiem, kto to jest, jakiś chłopak przyszedł. Nie wiem. Okej, lecimy flex na środku. Dobra, dawajcie, dawajmy. Lecimy, widzowie, lecimy. Dobra, ale gdzie fajnie lecisz? Aha, tam chcesz jechać, dobra. Idziemy się w tym momencie flexować. Dawno tego nie robiłem w sumie, ale okej. Możemy tak zrobić. Czekajcie. Już tutaj... O, dobra, jesteśmy na drugim świecie jakby. I lecimy, widzowie, za Fajnue tutaj. Ona nas prowadzi w tym momencie. Zobaczymy, aha, bo to jest... Aha, bo są mniej więcej skupisko ludzi po prostu. Zobaczymy, co tutaj będą gadać, jak będziemy z tymi dwoma peciszkami.
Nie wiem. Coś tutaj będą chcieli, czy nie? Nie napiszą coś, czy nie? Zobaczymy. Ja tu nic nie będę na razie pisał, chyba że coś cisza napisałem. A to się kryci. Dosłownie. <laughs> Fajnuje, kurczę. Ja to odcinek nagrywam. Dobra, ale nie wiem. Polacy są na serwerze? Chyba są, bo wcześniej jak był szef właśnie, czyli Mendi, no to właśnie ktoś tu pisał, że akceptuje trade'a w ogóle, on ma w ogóle partnera, więc troszeczkę to tak inaczej wygląda. Ale no... Chciałem w ogóle zrobić partnera, więc nie wiem, może my widzowie się postaramy i może kiedyś nam też się uda zrobić partnera w tej gierce, a więc trzeba po prostu oglądać odcinki i trzeba po prostu... Małpkę kapucynkę. Małpka kapucynka. A co ja tu jeszcze w ogóle mam za peciki? Dostaliśmy jeszcze, o właśnie, jakieś jajeczko takie, Stripid Eggy. Nie wiem, co to jest, ale to jest bardzo OG chyba item. Tu mam garden, to jest teraz. To jakaś małpa z koroną, ej, to jest mocne. Tu mamy jakiś, co to jest? Candy Fluscik. Nie wiem, ale bardzo zarąbiste rzeczy widzę, że tak powiem. Nie chcę przeklinać tutaj. Tu mamy, o kurczę, mamy tukany, dwa. Co tu jeszcze dostaliśmy? No i takie rzeczy, widzowie. Ktoś tu pisał what, co jest? Ktoś tu chyba... Nie, on do nas pisze, czy nie? Zobaczymy, ktoś też tak... Nie wiem, ktoś tu pisał what? Coś takiego typu. Nie wiem, zobaczymy. Widzowie, wbijajcie na tego Discorda, bo hashtag, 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 hashtag. Ciekawe, co to ma znaczyć. Wbijajcie, widzowie, na Discorda, bo może go uaktywnimy wreszcie. Jak wiecie, nie wiem, czy wiecie, czy nie, ale tam jest teraz cicho dosyć. I możemy go uaktywnić, jeżeli będziecie chcieli. A więc komentujcie, lajkujcie na bieżąco z odcinkami, żeby wiedzieć co i jak. I do wygrania właśnie niektóre peciki będą z moich powtórek na razie. A więc no, możecie pisać w komentarzu. Ja wam nazwę ci Zbyszek. Okej. Będę Zbyszkiem. Dobra, ale widzowie, mówię, komentujcie swoje niki z Robloxa, a ja wam wyślę parę peciszków, jeżeli będziecie chcieli. Oczywiście zrobić jakieś losowanie, albo po prostu wyślę wam peciki, więc jak chcecie, to możecie pisać, jeżeli jesteście chętni. A w tym odcinku też będzie na tyle. Ja wam, widzowie, bardzo dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka, w którym to Mendi i Fajnue załatwili dla nas zarąbiste peciki. Ja wam bardzo dziękuję. Kanał Mendiego będzie w komentarzu nawet i Fajnue w sumie też. A więc no, zapraszam na serwer Discord ekipa Mendiego, w którym też się dużo dzieje. Ja tam jestem właśnie w zarządzie. A więc widzowie, ja wam dziękuję bardzo za oglądanie odcinka. Fajnue była ze mną i trzymajcie się do kolejnego odcinka. No i hej!